Jesteśmy na ulicy Sportowej, gdzie mieści się boisko treningowe klubu MKS Odra Chojna. Jest dzisiaj wykonywane przyłącze energetyczne. Przyłącze to jest pierwszym etapem budowy zaplecza socjalnego na boisku treningowym, tak żebyśmy mogli z niego w pełni korzystać. Jest ze mną pan Roman Kapusta, kierownik posterunku energetycznego w Chojnie.
Witam Państwa.
Jest pan Leszek Siatka, prezes MKS Odra Chojna. I oczywiście pan Wojciechowski, wykonawca tego przyłącza.
Należy podkreślić, że to jest pierwszy etap tych prac. Niedługo przywieziemy tutaj kontenery, które będą tymczasową instalacją zaplecza technicznego, służącym przede wszystkim młodzieży.
Chcemy poprawić techniczny stan tego boiska tak, aby wszystkie nasze grupy młodzieżowe mogły tutaj trenować, zarówno te najmłodsze, jak i juniorzy, ale także pierwszy zespół.
To będzie świetne zaplecze umożliwiające wszelkiej młodzieży zamieszkałej w naszej gminie do korzystania z tego obiektu. Także dziękujemy tu szczególnie panu Romanowi, który duży wkład w swojej pracy też i z czasu wolnego poświęcił, żeby tą sprawę szybko załatwić. Dziękujemy bardzo. Chcieliśmy tylko króciutko zaprezentować nową kotłownię na obiekcie sportowym MKS Odra Chojna. Tu dzięki zarządowi i pani burmistrz oczywiście udało się zrealizować to zadanie. Za to bardzo dziękuję.
Serdecznie dziękuję. Ale powiem tak, że burmistrz z pomocą radnych, a tutaj mam przewodniczącego rady, który również nas tu wspierał, to dopiero tworzymy to jedno i mogliśmy pomóc i cieszę się, że w końcu Odra ma naprawdę z prawdziwego zdarzenia piec, a nie bawi się jeszcze dalej byle jakim śmieciuchem. Czyli jeszcze ochrony środowiska.
Tak jest, no kilka zadań zostało zrealizowanych. Ja myślę, że w przyszłej kadencji uda nam się jeszcze zorganizować odpowiednią baterię fotowoltaiczną, bo mamy piękną powierzchnię dachową. Dziękuję.
Jesteśmy w chwili obecnej na obiekcie, który jest przedmiotem prac. Zakład energetyczny robi podłącze, tak jak już wspomnieliśmy. Natomiast co jest ważne, że pani burmistrz uruchomiła pierwsze środki w celu realizacji tego zadania, za co jako przede wszystkim prezes klubu i my jako zarząd klubu jesteśmy wdzięczni. Tutaj jeszcze raz dziękuję panu Romkowi za szybką realizację tego zadania.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.